Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed sobotnim meczem Cracovii z Radomiakiem Radom. Jest z nami trener Pasów, trener Jacek Zieliński.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie trenerze. No i tradycyjnie bardzo proszę o takie zarysowanie sytuacji w zespole przed sobotnim meczem.
Znaczy, sytuacja trochę się poprawiła, bo dzisiaj z pełnym obciążeniem trenuje już Patryk Makuch, więc mam nadzieję, że będzie do dyspozycji na sobotę. Wraca po pauzie za kartki Raki. Dzisiaj też ma trenować z pełnym obciążeniem Kuba Myszor, więc miejmy nadzieję, że to wszystko już będzie poza nim i zacznie wreszcie normalny trening z drużyną. No poza Jablo, poza Pestim i Hebo pozostali są do gry gotowi.
Dziękuję bardzo, trenerze. Przejdziemy do pytań. Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski.
Dzień dobry, trenerze. Czy czuje pan, że to też taki mecz, jak pan mówił ostatnio o meczu z Widzewem, że to za 6 punktów, no teraz też wygląda na to, że to może być taki mecz, tylko już w innym kontekście, nie? No mówiliście do tej pory o pucharach, no one już tak naprawdę odjechały, teraz się trzeba troszkę patrzeć chyba w tył. Też pan to tak odbiera?
Znaczy myśmy o pucharach akurat nie mówili, więc generalnie otoczka był, no, że chcemy się włączyć do walki o jak najwyższą pozycję, natomiast no sytuacja się zmieniła rzeczywiście, bo mamy w tym momencie już tylko matematyczne szanse na to, żeby co by nie mówić, przeskoczyć czwartą w tabeli Pogoń, no bo to miejsce daje w tym momencie przy układzie Pucharu Polski grę w pucharach, więc mecz z Radomiakiem no będzie takim meczem na przełamanie tej naszej, bym powiedział, takiej ostatnio złej pasy po prostu.
No nie, no całą rundę mówiliście, trenerze. O to mi chodzi.
No, w 6 meczach zrobiliśmy 3 punkty, więc to jest rzeczywiście mało. My czujemy duży niedosyt, czujemy dużą złość i rozczarowanie. No i chcielibyśmy przekuć to wszystko właśnie, co się dzieje w szatni, na to, żeby W sobotę wreszcie wygrać mecz, zapunktować i wrócić, bym powiedział, do takiej równowagi.
Rafał Nowak, teraz pasy.
Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Nawiązał pan do meczu w Szczecinie. To ja jeszcze do tego meczu, jeśli pan pozwoli, wrócę, bo zaraz na bezpośrednio po meczowej konferencji ocenił pan występ drużyny jako, że Cracovia rozegrała dobry mecz. Czy po analizie pan chciałby to podtrzymać, a jeśli tak, no to czy mógłby pan się podzielić, co się składało na ten dobry występ w Szczecinie?
To znaczy ja powiem tak, ja z tego co ja pamiętam, to mówiłem, że były duże fragmenty, czy tam fragmenty dobrej gry. Ja nie mówiłem, żebyśmy zagrali dobry mecz i podkreśliłem to na konferencji, że Pogoń była zespołem lepszym, wygrała zasłużenie, ale przy innym układzie powiedzmy tego, co się działo w końcówce meczu, ten wynik mógł wyglądać inaczej, dlatego były dobre momenty, bo potrafiliśmy parę razy groźnie Pogoń skontrować, strzeliliśmy bramkę, wyrównaliśmy na 2-2, mieliśmy w pewnym momencie, bo od 70 tam powiedzmy którejś minuty ten mecz nie układał się już źle, Pogoń już tak nie dominowała, widać było, że być może nam się już nic nie zdarzy. Mieliśmy sytuację Czalmana, nie strzeliliśmy i niestety przegraliśmy mecz, także no, ja to tak oceniłem, natomiast to, że była Pogoń zespołem lepszym i wygrała zasłużenie, oczywiście to też powiedziałem na konferencji, więc ja tam akurat jakichś duchów czy demonów nie przywoływałem na konferencji.
Trenerze, mówi pan, że się poprawiła ta sytuacja, prawda, kadrowa w kontekście zwłaszcza powrotu Patryka Makucha, powrotu Rakiego.
Mhm.
W związku z tym no, teraz chyba jest większy komfort wreszcie, jeśli chodzi o tą ofensywę, no bo nieraz było tak, że pan nie miał kogo nawet na ławce, prawda, a teraz już...
No wystarczyło spojrzeć na ławkę w meczu z Pogonią, gdzie nie było żadnego zawodnika do przodu, którego można było zmienić. No i niestety z takimi rzeczami też człowiek się musi borykać. Nie wszyscy o tym wiedzą, jak ta sytuacja wygląda, ale miejmy nadzieję, że teraz to pole manewru rzeczywiście będzie większe, bo i w meczu z Widzewem, i w meczu z Pogonią mogliśmy tylko patrzeć na ławkę i liczyć na to, że ktoś pomoże, chociaż nie było tam zawodników stricte ofensywnych.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa.
Panie trenerze, chciałem jeszcze o Radomiaka zapytać, bo to jest taka drużyna trochę w podobnej sytuacji, to znaczy oni też mają serię 5 meczów chyba bez wygranej, jednak ten ostatni mecz z Rakowem no, zagrali według mnie bardzo dobrze, byli bliżsi według mnie zwycięstwa, a przede wszystkim to mogło zaimponować ich organizacja w obronie, bo oni praktycznie Raków nie dopuścili do ani jednej groźnej sytuacji. Widać było, że ta obrona była bardzo dobrze zorganizowana. Czy pan podziela tą opinię, no i jak ich rozmontować?
Znaczy ja też uważam, że Radomiak zagrał naprawdę bardzo dobry mecz z Rakowem, szczególnie jako zespół, bo im się różnie te mecze poprzednie układały. Natomiast w tym meczu rzeczywiście byli bardzo zmotywowani, widać było, że idą jeden za drugiego jak do pożaru i to się mogło podobać. Wybili Raków z rytmu, byli, można powiedzieć, bliżsi zwycięstwa. Oczywiście, że ten zespół też można rozmontować, co pokazały poprzednie mecze, no ale też musimy sobie zdawać z tego sprawę, że musimy kreować zdecydowanie większej sytuacji, no i wykazywać większą skuteczność, bo my sobie stwarzamy w ostatnich meczach sytuacje, tylko naszą bolączką jest to, że my ich nie wykorzystujemy i później się niestety taki mecz w Szczecinie kończy jak kończy. On mógł różnie dobrze się skończyć, nie wiem, naszym zwycięstwem, remisem. Wszyscy by ponarzekali, że to nie była taka gra jak trzeba, ale punkty by zostały, a nam niestety akurat takiego czasami piłkarskiego farta brakuje. Mam nadzieję, że i ten fart się w tym meczu z Radomiakiem gdzieś tam pojawi.
To jeszcze chciałem zapytać o obronę, bo ostatnio pan zaprezentował to ustawienie czwórką. Raczej zwykle gracie trójką, prawda? Czy to był taki jednorazowy, że tak powiem, występ, czy skłania się pan ku temu, nie mając tego takiego no, super lidera obrony, jakim był Rodin, czy jakim był Jablonski, żeby ta odpowiedzialność się, powiedzmy, rozmywała troszkę na wiatr?
Znaczy, będę dokładniejszy, bo my graliśmy rzeczywiście w Szczecinie czwórką, ale w 60. minucie myśmy przeszli na piątkę z tyłu, więc generalnie wróciliśmy do tego ustawienia, w którym chłopcy się po prostu lepiej czują, no bo gramy od półtora roku w tym ustawieniu. To miało być takie, powiedzmy, ustawienie na pogoń, natomiast no niestety, ale się okazało, że przy tym braku jednego zawodnika w defensywie mieliśmy duże problemy, szczególnie z lewej strony, gdzie Grosicki tam po prostu z Koutrisem hulali jak chcieli, tam nam brakowało trochę asekuracji, domknięcia i takiej zwykłej po prostu pomocy, więc są dwie możliwości, albo wyjdziemy tak, albo tak. Jeszcze nie zdecydowaliśmy do końca. Myślę, że w sobotę panowie zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Na pewno ustawimy zespół tak, żeby to przyniosło większe korzyści drużynie.
Nawiązując do tego pytania zadanego przez Jacka, chyba w wywiadzie przedmeczowym albo pomeczowym wspomniał pan też jeszcze o tym, że ta gra czwórką, że nadchodzą mecze, w których Cracovia będzie się mierzyła z rywalami, którzy grają czwórką.
Przed meczem to mówiłem.
Czy pan preferuje takie granie system na system, jeśli chodzi o...
To znaczy, łatwiej się gra system na system, natomiast też trzeba powiedzieć, że czwórka w wykonaniu Pogoni, szczególnie jeśli chodzi o ofensywę, czwórka w wykonaniu innych drużyn trochę się różni, bo Pogoń ma naprawdę moc, jeśli chodzi o ofensywę i szczególnie na tych bokach no, pokazała, że to jest prawda. Także my spokojnie podchodzimy do tego. Ja tak mówiłem, bo rzeczywiście przymierzaliśmy się do takich rzeczy, no ale to już kwestia będzie ustawienia zespołu pod konkretnego przeciwnika. Inny będzie mecz z Radomiakiem, inny będzie mecz na Lechii Gdańsk, podejrzewam, że inny mecz z Miedzią Legnica, więc będziemy się po prostu ustawiać i przymierzać do każdego następnego przeciwnika. Jakiejś tam takiej, powiedzmy, gwarancji, że tak będzie to do końca, no ja to panom teraz nie dam.
Panie trenerze, jeszcze chciałem tak zapytać o stan zdrowia, znaczy może zdrowia, dyspozycję tych bardziej kontuzjowanych zawodników, to znaczy Hebo Rasmussena i Pestkę i jeszcze przy okazji, czy Jablonski już przeszedł tą operację, bo mówił pan, że ona ma być po świętach. A jak wygląda też sytuacja właśnie tych dwóch zawodników na dzisiaj?
Zacznę od Jablonskiego. Miał mieć operację w dniu wczorajszym, jeśli się nie mylę, ale tam nastąpiły jakieś, nie komplikacje z Jablo, tylko Jakiś nagły wypadek i doktor Kruk po prostu przełożył operację na piątek. Jutro będzie Jablo operowany, więc myślę, że już będzie można od razu po operacji zacząć rehabilitację. Pesti już normalnie, można powiedzieć, coraz mocniej biega. Niedługo chyba wróci do zajęć z drużyną, natomiast Hebo też już się rusza, natomiast on po tym zabiegu Achillesa, myślę, że do takiego treningu wróci dopiero, no powiedzmy, pod koniec maja.
Trenerze, mam pytanie, bo rezerwa w niedzielę gra bardzo ważny mecz z Wieczystą. Czy przewiduje pan tutaj kogoś oddelegować? No oczywiście z tych piłkarzy, którzy mogą, prawda?
Znaczy mamy plan, żeby tam większa grupa, powiedzmy, zawodników zagrała, no bo część rzeczywiście ma ostatnio mniej występów, no ale też chcemy zobaczyć, jak będzie wyglądał mecz sobotni, jak to się potoczy zdrowotnie, bo to też od tego jest uzależnione. Na pewno jeśli będzie taka możliwość, to na Wieczystą wyjdzie dobry zespół.
Panie trenerze, jeszcze, bo Jacek nawiązał w swoim wcześniejszym pytaniu o to, że ten mecz z Radomiakiem może być też ważny ze względu na potencjalną grę o utrzymanie. Tak naprawdę nawet niezależnie od tego, jak ten mecz się skończy, może się okazać, że po tej kolejce Cracovia jest już tak naprawdę w matematycznym sensie bezpieczna i wtedy się otwiera perspektywa 6 meczów do końca sezonu, w których drużyna będzie grała oczywiście jak najwyższe miejsce, ale tak naprawdę czy nie korci pana, żeby potraktować te 6 meczów do końca sezonu jako przygotowanie drużyny pod kątem następnego sezonu, który nigdy nie ma czasu na przygotowania, prawda? Więc czy nie ma takiej pokusy, żeby spojrzeć w takim średniookresowym planie na drużynę i przygotować się?
No ale my do tego tak też podchodzimy, także najpierw trzeba tutaj mieć, powiedzmy, spokój w głowie, jeśli chodzi o układ tabeli, a później będziemy się przymierzać do tego, żeby paru zawodnikom no, dać większe możliwości gry. Na razie jest mecz z Radomiakiem, mecz, który jest, co by tu nie mówić, bardzo ważny, natomiast w tych następnych meczach na pewno będzie okazja sprawdzić chłopaków, którzy do tej pory mniej grali. Ale na razie póki co najważniejszy jest Radomiak. O tym jeszcze nie myślimy.
Dziękuję bardzo, trenerze.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.